Siemka, ja jestem Adacho i witam was w comiesięcznym omówieniu mangi Dragon Ball Super. Dzisiejszy rozdział jest zatytułowany Jak jest zatytułowany? Najpotężniejsi, najsilniejsi, ostateczni nauczyciel i uczeń. I wiecie co? Pamiętacie, jak wyglądała walka Gohana z Gammą 1 i Piccolo z Gammą 2? Przed nagrywaniem tego odcinka przeskrolowałem sobie ten rozdział i zobaczyłem, że walka się różni. Znaczy to nie jest tak, że Piccolo w ogóle umiera, a Gohan zostaje pokonany i Gammy wygrywają i koniec sagi. Nie, chodzi o to, że po prostu przebieg walki, choreografia wyglądają trochę inaczej, ale do tego przejdziemy później. Jedno ogłoszenie na sam start to, już o tym mówiłem, ale być może was ominęła ta informacja. Jutro wyjeżdżam, nie ma mnie, to znaczy, że streama również nie będzie. Chyba że zrobimy sobie go później, za kilka dni, kiedy wrócę. Aczkolwiek biorąc pod uwagę, że nadal jesteśmy w takim momencie w mandze, w którym no w zasadzie nie ma co tutaj mówić o tej mandze, to jest to trochę szczęście w nieszczęściu, bo gdybyśmy na przykład byli przy końcówce sagi, to trochę bym żałował, że nie mogę zrobić jutro streama. Ale wszystko jest w porządku, spotkamy się za kilka dni. Nie będziecie musieli za mną tęsknić, bo nagrałem wam filmy na zapas, wspierający już je widzieli, ale to w swoim czasie. Zanim mimo wszystko jeszcze zaczniemy, jedna rzecz, o której chciałem jeszcze wspomnieć, a mianowicie kilka słów o sponsorze mojego kanału, czyli Eneba.com. W opisie mojego filmu widnieją linki do Eneba.com, miejsca, w którym znajdziecie ponad 10 tysięcy produktów cyfrowych i nieustannie rozwijającą się bibliotekę gier. Wszystkie oferty na Enebie łączy jedno: są w niespotykanie niskich cenach. Oprócz tysięcy tytułów znajdziecie tu również karty podarunkowe, programy komputerowe, przeróżne subskrypcje czy doładowania do gier i platform, takich jak PlayStation, Xbox czy Nintendo. Zakupy na Enebie są niezwykle łatwe i przede wszystkim bezpieczne, a realizacja zamówienia następuje błyskawicznie. Oczywiście i fani Dragon Balla znajdą coś dla siebie. Oprócz starszych tytułów takich jak Xenoverse czy Kakarot znajdziecie również najnowszą grę z uniwersum DB, The Breakers. Zachęcam do zapoznania się z ofertą poprzez kliknięcie w link w opisie mojego filmu. Dzięki wielkie za uwagę, oddaję głos do studia. Na pierwszym panelu widzimy bazę Armii Czerwonej Wstęgi i jeśli pamiętacie, jak skończył się ostatni rozdział, Gohan spower-upował się z Super Saiyana w formę Ultimate i nie dość, że wszystkie chmury się nagle rozeszły, bo wcześniej padało, to nawet ta powłoka, ten kamuflaż, który był na tym ala jeziorze, czyli nad Armią Czerwonej Wstęgi, widzimy, że zaczyna pękać. I mamy tutaj nowe sceny, a mianowicie policja, która jest w zachodniej stolicy, obserwuje cały czas to jezioro, a w zasadzie obserwowała je do tej pory i teraz tak naprawdę dzięki Gohanowi i dzięki temu, że ta Ki Gohana niszczy ten kamuflaż, to policja widzi to i jest w stanie stwierdzić, że to jezioro, które obserwowali od długiego czasu, tak naprawdę jeziorem nie jest i jest to ukryta baza Armii Czerwonej Wstęgi. Widzimy również miasto. Okazuje się, że Gohan nie rozrzedził chmur tylko nad Armią Czerwonej Wstęgi, ale również praktycznie dla wszystkich. Fajne tutaj mamy nawiązanie, ludzie przechodzą i ściągają parasolki, w zasadzie składają parasolki, nawet Maron mówi, że przestało padać. Maron, córka Krillana, ponieważ okazuje się, że widzimy kino, a w zasadzie ulicę przed kinem, ponieważ w kinie był grany film Z Clean Godem 2, czyli z tym superbohaterem, którego kochają Goten i Trunks. A Krillan razem ze swoją rodziną, czyli z żoną osiemnastką i córką Maron, którą ostatnio widzieliśmy, no praktycznie jak była jeszcze małym dzieckiem, zresztą tak samo jak Goten i Trunks, wybrali się właśnie na ten film i Krillan chciałoby się zażartować, że miał nosa, <laughs> jeśli chodzi o wybór filmu, przynajmniej dla swojej córki, bo osiemnastka jest zażenowana tym, co widziała. I taki sam żart w sumie mógłbym powiedzieć na temat Maron, że miała nosa, a tak naprawdę nie miała, ale w sumie teraz to już nie ma sensu, bo ona ma nos. Nagle wyrosła sobie nos. Ja wiem, że dzieci w wieku dorastania wyrastają sobie różne rzeczy, ale Maron jest chyba pierwszą osobą, która wyrosła sobie nos. I jeśli ktoś by się zastanawiał, czy Toyotaro się po prostu pomylił, nie, no bo narysował Maron wiele razy i Maron ma nos za każdym razem. I wiecie co, często w filmach jest coś takiego, że akurat w tym samym momencie albo blisko siebie dzieją się dwa wydarzenia, że jakim zbiegiem okoliczności byłoby to, że Krillan wychodząc z kina i czytając sobie gazetę, nagle mówi, chwila, ta ki, w sensie wyczuwa ki Gohana, który przed chwilą się tam spower-upował do formy Ultimate i akurat w tym samym momencie okazuje się, że policja dzwoni do niego i mówi: hej, zlokalizowaliśmy bazę, i Krillan mówi, to w sumie w tym samym miejscu, gdzie ki Gohana. Tutaj wszystko się tak naprawdę łączy i jestem fanem tego, ponieważ policja zlokalizowała bazę ze względu na to, że ki Gohana rozwaliła ten kamuflaż. Krillan jednocześnie wyczuł tę ki, która rozwaliła kamuflaż i przez to, że ten kamuflaż został rozwalony, to policja wykryła bazę, zadzwoniła do Krillana, który oczywiście ma dzień wolny, ale jest psem po prostu, wiecie, kurwa, z przeznaczenia, nie? On jest psem z powołania, po prostu. I mówi, dobra, komendo, a w zasadzie sierżancie Nac, tak nazywa się jego szefowa, sierżant Nac. Podejrzewam, że ma na imię Diz, ale właśnie ta blondyna, szefowa Krillana, Diz Nac, dzwoni do niego, w zasadzie nawet nie dzwoni na telefon, tylko dzwoni na smartwatcha Krillana. Krillan oczywiście dobrze zarabia, to tam może sobie pozwolić. I przekazuje mu tę informację, że baza jest odkryta i że to faktycznie przy tym jeziorze, które obserwowali od jakiegoś czasu. I Krillan mówi, to właśnie stamtąd nadchodzi ki Gohana. Ale Krillan odchodząc z tym zegarkiem zachowuje się trochę jak dzikus, ponieważ mógł po prostu odejść kilka metrów od swojej rodziny, a on po prostu idzie za winkiel i kuca. No nie jesteś ninja, okej? Wstydzisz się tego, że rozmawiasz z kobietą, jakby to wygląda naprawdę podejrzanie. I tego samego zdania są osiemnastka i Maron, którzy patrzą na swojego męża i ojca i mówią: gdzieś ty, co to w ogóle ma być, nie? Odchodzisz sobie od rodziny, nagle odbierasz telefon od jakiejś baby i się jeszcze chowasz, kucasz, kurwa, przy ludzie patrzą. Plus jeszcze Krillan do swojej szefowej przed chwilą powiedział, że ma zamiar polecieć tam sam, zbadać sytuację, a Diz Nuts niech zajmie się ewakuacją cywili. W sumie to też mówiłem ostatnio chyba w szkicach, że można byłoby postawić pytanie tyczące się filmu Super Hero. Skoro eksplozja, spoilery z filmu, uwaga, eksplozja Cella Maxa zniszczyła cały obszar, to co z cywilami? Czy oni po prostu zginęli? Diz Nuts się tym zajęła. W sumie to nawet Krillan wydał polecenie swojej szefowej. W sensie zaproponował jej, ale się zgodziła. Krillan kończy połączenie, osiemnastka zdenerwowana podchodzi do niego i mówi, kto to dzwonił? A on mówi, Diz. Jaka Diz?
Wiecie, jaki żart się po prostu ciśnie na usta? No ale Krillin uspokaja osiemnastkę. These nuts to moja szefowa. Aha. Osiemnastka mówi, ta, na pewno. Lecę z tobą. W sumie Krillinowi przyda się pomoc, także osiemnastka razem poleci z mężem, ale czy Maron zostanie tam sama? Czy oni ją chociaż odprowadzą do domu? Halo! Ej, zobaczcie w ogóle! Teraz zobaczyłem, co Krillin ma na koszulce. Aktorka głosowa Krillina też podkłada głos Luffy'emu, czyli głównej postaci z One Piece. Zobaczcie, co Krillin ma na koszulce. One i znaczek pokoju, czyli peace, tylko że piece po angielsku to jest jakby część, prawda? A tutaj chodzi o pokój, peace, PAC, no nie? Ale jakby czyta się tak samo, także bardzo fajne nawiązanie. Teraz dopiero to zauważyłem. Przechodzimy do sytuacji w Armii Czerwonej Wstęgi. Widzimy pierwsze starcie Ultimate Gohana z Gammą 1, który uderza Gammę 1 w rękę, ale ten nagle czuje, że Gohan z czarnymi włoskami to jest zupełnie inna liga niż Gohan z żółtymi włoskami. Gohan zdziela Gammę raz, drugi raz, potem kopie nim w ziemię. Podczas gdy Gamma podnosi się z kolan, Gohan wykorzystuje tę sytuację i próbuje zawołać swoją córkę, którą Piccolo cały czas trzyma i Gohan nawet nie wie, że to jest Piccolo, nie czuje jego ki, mimo tego, że jego córka to wyczuła. Przerabialiśmy to rok temu przy filmie. No ale na drodze Gohana staje Gamma 1 i mówi, że jeszcze z tobą nie skończyłem, a w zasadzie jeszcze my nie skończyliśmy. No i tak samo jak w filmie, podczas gdy Gamma 1 walczy cały czas z Gohanem, Piccolo cieszy się, że udało się właśnie wrócić Gohana na właściwe tory, że wrócił do akcji, przybijają sobie z pan żółwika, a Hedo wykrzykuje, obserwując to wszystko, że jest to absurdalne, nie mieli takich danych prawdopodobnie w swojej bazie. W międzyczasie Gamma 1 i Gohan prowadzą rozmowę. W zasadzie Gohan pyta Gamma 1, co mają na myśli, mówiąc, że jest to jakaś zła grupa. O co chodzi? Na co Gamma, wystrzeliwując w jego stronę pocisk, mówi, że mówię o was! Daj spokój, mówi Gohan. Czy to przypadkiem nie wy porwaliście moje dziecko? To wy jesteście tymi złymi. Nie! <laughs> Nigdy! Okej, jak nie, to nie. No przecież chyba nie będzie kłamał, nie? To jest dobry argument. Znam taką osobę, z którą zawsze jak się kiedyś kłóciłem albo sprzeczałem i ona już nie miała argumentów, to mówiła przestań! Ja mówię, no dobra, no to przestaję. Gamma 2 na polecenie doktora Hedo włącza się do walki, ale w tym momencie dostaje kaskiem w głowę. I oczywiście wiemy, kto ten kask rzucił. Żołnierz 94, czyli Piccolo pod przebraniem. O, proszę, proszę, czy to przypadkiem nie jest król Piccolo we własnej osobie? A Piccolo mówi, żaden król. Jestem Bogiem. <laughs> Nie, żartuję. <laughs> Chociaż w sumie mógłby tak powiedzieć, bo ma w środku Kamiego. Jestem po prostu stary, regularny Piccolo. Normalny, zwykły, żaden król. Tak jak ci powiedziałem wcześniej. I w tym momencie widzimy pierwszy raz, no, żółtego Piccolo. Lepiej to brzmiało patrząc na kolorowaną wersję filmu, ze względu na to, że tutaj w mandze tak naprawdę jedyne co się różni to to, że zniknęły te kreski na rękach. Ktoś ostatnio żartobliwie napisał w komentarzu, że zostało spełnione to samo życzenie co w przypadku Bulmy, bo Bulma życzyła sobie, żeby zniknęły jej zmarszczki, chociaż w sumie potem jakby zmieniła, prawda, zdanie na rzęsy. I Piccolo tutaj zniknęły zmarszczki, tak to tutaj wygląda. I wiecie co? W kolorowanej wersji to wyglądało lepiej i pod kątem tego, jak wygląda ta forma, i przede wszystkim pod kątem tego, jaka mimika jest tutaj postaci. Ze względu na to, że jak pamiętacie, w scenie, w której Piccolo przetransformował się w filmie, był poważny, był po prostu pewny siebie, przetransformował się i z takim wyrazem twarzy, jak mówi, co ty teraz chcesz ode mnie, chłopaku, ja tu jestem po prostu żółty, ja byłem zielony, pamiętasz? A tutaj to wygląda tak, jakby zaczął po prostu krzyczeć i średnio mi się to podoba. Średnio mi się podobają twarze Piccolo na tych kadrach, ale pal licho. Wiemy, że Piccolo ma jeszcze Little Extra od Shenlonga. Gohan naprawdę jest bardzo nierozgarnięty. Okej, walczył cały czas, ale wcześniej też nie poznał Piccolo, kiedy ten jako żołnierz przyszedł do jego domu i mówi: Piccolo, jesteś tutaj? Gamma 2 śmieje się, mówi: naprawdę przeżyłeś, ale po co tutaj przylatywałeś? Tylko po to, żeby dostać ode mnie w dupę jeszcze raz? Nie dostanę w dupę, bo ja się troszeczkę różnię. No dobrze, w takim razie tym razem nie uciekniesz, mówi Gamma 2, doskakując do Piccolo, ale wiemy, że zasada stara Dragon Balla mówi tak, że jeśli ktoś się przetransformował, to znaczy, że przynajmniej pierwszą wymianę ciosów musi wygrać. I tak jest w tym przypadku. Gamma 2 nie trafia swoją pięścią, którą łapie zresztą Piccolo, wyciąga androida i kopie go kolanem w brzuch i ktoś ostatnio też w komentarzach napisał, czy gammy mają zamontowane sensory bólu, bo wygląda tak, <laughs> jakby faktycznie miały, ponieważ Gamma 2 po tym ciosie wygląda, jakby go to naprawdę zabolało. Piccolo doskakuje do Gammy 2, który wstaje z kolan i pyta go, jak się tak wzmocniłeś? A Piccolo mówi, nie powiem, a Gamma 2 mówi, no dobra, to tak nieważne, bo ja jestem silniejszy. W tym momencie następuje coś, co no praktycznie nie może się skończyć dobrze. Dla Gammy. Gamma 2, moi drodzy, wykonuje przeklętą pozycję Vegety, czyli pokazuje na siebie kciukiem. I w tym momencie, nawet gdybyśmy nie znali filmu Super Hero i nie wiedzieli, jak to się skończy, moglibyśmy już z góry założyć pieniądze, bookmacher mógłby już po prostu wystawić kurs 1,01, że Gamma 2 przegra, że źle skończy. I w sumie wiemy, że tak naprawdę Gamma i Piccolo nie dokończyli swojej walki, ale no Gamma 2 wiemy, w jaki sposób skończył, także w sumie ten kciuk mógł jednak nieść za sobą jakieś przesłanie. Gamma 1 dalej jest oklepywany przez Gohana, ale mimo tego, że android został wysłany gdzieś tam w powietrze, to Gohan wygląda na to, że zaczyna się męczyć i po chwili android, który oczywiście wiemy, że jest niezmęczony, doskakuje do naszego Saiyanina, a w zasadzie hybrydowego Saiyanina, uderza go po raz kolejny i Gohan już poirytowany tym, że tak naprawdę jego ataki, mimo tego, że wyglądają na pierwszy rzut oka, jakby przynosiły skutek, to tak naprawdę tego skutku nie przynoszą. Pyta, czy naprawdę się kurwa nie poddasz nigdy? Nie poddam się, jestem androidem, mogę operować na pełnej mocy, kiedy tylko mam baterię naładowaną. Zresztą widzieliśmy też to w filmie. Gohan pyta, ile Gamma 1 ma energii, Gamma mówi, że 82% i Gohan mówi <laughs> I'm in danger. Swoją drogą, 82, teraz się tak zastanawiam, mogli wymyślić jakąkolwiek liczbę, a tu się okazuje, że 82. Japończycy lubią robić takie nawiązania. Może Toyotaro tutaj, albo w ogóle no to nie jest kwestia Toyotaro, bo to też się pokazało wcześniej w filmie, ale może to jest jakieś nawiązanie. Ja już wiem, do czego to jest nawiązanie. W 2082 roku musi być drugi sezon anime Dragon Ball Super. Ja już to rozgryzłem. Za 59 lat już tylko. To będę jeszcze żył. Już wiem, co będę robił na emeryturze. Nagrywał dla was filmy o drugim sezonie DBS. Gamma 2 cały czas spycha Piccolo do defensywy, a ten, podnosząc gruz mocami telekinetycznymi, myśli sobie, że nawet jego ostatnie wzmocnienie Nie jest w stanie sprawić, żeby Nameczanin dorównał mocą Gammie. Jestem arcydziełem doktora Hedo, mówi Gamma 2. Podążasz za jego wszystkimi rozkazami? Tak, po to zostaliśmy stworzeni, mówi Gamma 2. I tutaj będzie troszeczkę inaczej wyglądać sytuacja. W sumie nawet jeśli chodzi o choreografię, wygląda to troszeczkę inaczej, bo Piccolo w filmie stworzył taką kulę z tego gruzu, a tutaj po prostu rzuca osobnymi kawałkami, ale to jest tylko wabik, ponieważ kiedy Gamma 2 niszczy te kawałki, to Piccolo tak naprawdę wykorzystuje ten moment nieuwagi, pojawia się nad androidem i kopie nim w kierunku ziemi, ale Gamma 2 strzela sobie z pistoletu między nogi! Spokojnie, nie w ten sposób, jak pomyśleliście. Po prostu zrobił to w takim sam sposób jak mały Goku, który się odbił swoją Kamehamehą, żeby zabić Piccolo Daimao. Ojejku, to uderzenie naprawdę mi się podoba. To uderzenie jest soczyste. Piccolo tutaj dostał naprawdę solidnego kopniaka pod brodę. I uwaga, uwaga, uwaga! Nowa scena! I w tym momencie walka będzie wyglądać inaczej jak w filmie. Gohan, widząc to, że Piccolo oberwał naprawdę siarczystym kopniakiem, <laughs> stwierdza, że wygra nagle wymianę z Gammą 1. Kopie Gammę 1, ten jest odrzucony i Gohan leci na ratunek Piccolo. Łapie go w locie, kładzie go na ziemię i pyta, czy wszystko jest w porządku. Piccolo mówi, że tak. I nagle, stojąc plecami do siebie, widzimy współpracę, a w zasadzie początek współpracy. Piccolo mówi, słuchaj mnie uważnie, Gohan, walczymy przeciwko androidom, więc przedłużanie tej walki nie będzie dobrym pomysłem. Tak jest, odpowiada Gohan, a Piccolo mówi, że musimy to zakończyć jednym uderzeniem. Zrozumiałem, mówi Gohan i w tym momencie Gohan i Piccolo lecą w przeciwnych kierunkach do swoich przeciwników i mimo tego, że Gamma 1 i Gamma 2 widzą nadchodzące ciosy, to żaden z nich nie jest w stanie zablokować tego, co mogę wam tutaj pokazać, bo tutaj ta sytuacja jest przedstawiona na dwóch osobnych panelach, ale oczywiście w książeczce będzie to ładnie przedstawione na... w sensie będzie dobrze widać to, prawda? Chciałem wam pokazać książkę, obróciłem, żebyście dobrze widzieli, nie? Bo teraz pokazuję wam tylnią okładkę książki. Gohan uderza Gammę 1, Piccolo kopie w twarz Gammę 2. Wielki rozbłysk sprawia, że Dr. Hedo i inni tutaj okoliczni gapiowie muszą zakryć oczy i tutaj mówiłem to ostatnio w spoilerach, że ta sytuacja trochę mi przypomina sytuację z turnieju mocy, kiedy Goku i Gohan wystrzelili Kamehameha w tym samym momencie i wyeliminowali drugi i szósty wszechświat. W sensie jestem wręcz pewien, że to nie jest absolutnie nawiązanie do tego momentu, ale podoba mi się, być może ktoś z Was też wpadł na takie porównanie, ze względu na to, że praktycznie widzimy widok z lotu ptaka, bazy Czerwonej Wstęgi i Gammy uderzają po przeciwnych stronach właśnie w ściany tutaj tego całego obiektu. Gohan rozpędzony leci w stronę Gammy 1, ten próbuje go strzelać z pistoletu, ale Gohan bez problemu zbija te wszystkie ciosy, uderza go z dyńki i kiedy Gamma 2 leżąc pod Piccolo widzi to, że jego pobratymiec, czy można takich nazwać? Czy można ich nazwać braćmi? Gamma 1 i Gamma 2? No, chciałoby się ich nazwać braćmi, ale no w dosłownym tego słowa znaczeniu to raczej bym tego nie zrobił. Tak czy siak, kiedy dwójka widzi, że jedynka jest odrzucona, Teraz on stwierdza, że zacznie wygrywać swoją walkę, więc kopie Piccolo w brzuch, leżąc, przypominam, pod nim i próbuje pomóc jedynce, strzelając w Gohan. Także tutaj tak naprawdę mamy taką walkę 2 na 2, bo w filmie pamiętacie, jak to wyglądało. Gamma 1 walczył tylko z Gohanem, Gamma 2 walczył tylko z Piccolo. Tutaj oni sobie nawzajem pomagają. Gohan pomógł Piccolo, tutaj Gamma 2 pomaga jedynce i tej współpracy, dosłownej tak naprawdę, jeszcze zobaczymy trochę więcej. Korzystając z okazji, że Gamma 2 próbował atakować Gohana, Piccolo wstaje, podnosi wielki sześcian blok dosłownie tego betonu i próbuje rzucić nim w Gammę 2, ale ten unika bez problemu, doskakuje do swojego kolegi, do swojego brata, no jak byście to nazwali? Gamma 1 i Gamma 2 są braćmi? I androidy zaczynają się wymieniać uwagami. Słuchajcie, spróbujmy zająć się jednym naraz. Kogo zaczniemy najpierw bić? Piccolo czy Son Gohana? Proponuje Gamma 2, ale jedynka ma w głowie już coś innego. Powiedz, dwójko, czy oni naprawdę są częścią jakiejś złej grupy? Na co Gamma 2 odpowiada, oczywiście, że są, przecież doktor Hedo tak powiedział, prawda? Gohan i Piccolo też mają szansę, żeby wymienić się uwagami. Piccolo pyta, czy Gohan ma jeszcze siłę, na co ten odpowiada, że ten gość jest jak ściana, nie jestem w stanie sobie z nim poradzić. Piccolo zgadza się i mówi, że jest w podobnej sytuacji i tutaj, proszę Państwa, nowość! Gamma 1 i Gamma 2 wyruszają razem w stronę Piccolo i Gohana, ale czy na pewno? Nie, wyruszają w stronę Piccolo. Lecą na mnie? Zastanawia się Piccolo. O nie, widzi to Gohan. Gohan nie jest celem Gammy 1 i Gammy 2. Ci jednocześnie uderzają, a w zasadzie kopią Piccolo w brzuch i tak jak ten nie był w stanie poradzić sobie z dwójką, teraz ma jeszcze jedynkę na głowie. Piccolo jest wpychany przez Gammę w ziemię, ale Gohan już leci mu na ratunek, łapie Gammę 1 za szyję i odciąga go od Nameczanina, który teraz ma na głowie tylko dwójkę. Nameczanin rzuca androidem w powietrze i chwilę później widzimy go ładującego Makanko Sapo. Ale szkoda. Dlaczego? Pyta Gamma 2. Nie wyglądacie, jakbyście byli naprawdę źli. Po prostu podążacie za idiotycznymi rozkazami, mówi Piccolo. Co tym razem zwraca uwagę Gammy 2, który przed chwilą był dość pewny siebie, kiedy tłumaczył jedynce, że oni na pewno są źli, że na pewno Gohan i Piccolo są częścią złej organizacji. Piccolo wystrzeliwuje tak samo jak w filmie Makanko Sapo i tak samo jak w filmie Gamma 2 tworzy barierę. Po tej wymianie Gamma 2 mówi, że rozkazy, które wydał dr Hedo, nie mogą być błędne, prawda? Na co Piccolo mówi, okej, wasze rozkazy pochodzą od doktora Hedo, ale co jeśli Magenta dał mu złe informacje? Słysząc to, Gamma odwraca się w stronę właśnie Hedo, Magenty i Karmina i kiedy Hedo przestraszony patrzy na niego i mówi: wszystko dobrze, dwójko? To Magenta, paląc cygaro, mówi: kupy śmieci. Ile czasu i pieniędzy poświęciliśmy na te durne blaszaki. Gamma 2, słysząc te słowa, zaczyna już sobie wszystko w głowie układać, ale nadal jest w tym momencie, powiedzmy, przyjmowania tej wiadomości do siebie, że nie jest w stanie jej jeszcze jakby do końca strawić, prawda? Tylko wypiera to. I niestety jego mechanizm obronny jest taki, że ma zamiar po prostu się na kimś wyżyć. A Piccolo ma to nieszczęście, że jest najbliżej. Także Gamma 2 rzuca się w stronę Piccolo, uderza go raz, uderza go drugi raz, dosłownie skacze, odbijając się od ściany do ściany, uderzając Piccolo raz za razem i kończy tę całą kombinację uderzeniem młotkowym, wysyłając Tak samo jak w filmie Piccolo Wielki Dół. I Piccolo myśli sobie, to jest koniec, ale potem dzieje się to, co stało się w filmie, a mianowicie Piccolo słyszy w głowie słowa:
Dorzuciłem ci bonusik, mordeczko.
Nagle widzimy Nameczanina na tle wielkiej głowy Shenlonga. Twarz Piccolo wygląda tak, jakby przed chwilą sam Pan Bóg stąpił i wyjawił mu sens istnienia. Chwilę później na jego plecach widnieje symbol drzewa Agisa, czyli jakby symbol nameczańskiej rasy, który również widzieliśmy w filmie i wszyscy są zdumieni pomarańczową energią, słupem pomarańczowej energii. W sensie w mandze jest czarno-biała, ale wiem, że jest pomarańczowa, bo oglądałem film, musicie mi uwierzyć na słowo, że jest pomarańczowa. I z tej pomarańczowej energii wyłania się on. Gigolo, <laughs> Gigalo, Mandarynkolo, Piccolo, Czatkolo, jak chcecie go nazywać, ale w porównaniu do tego, jak była narysowana żółta forma, to tutaj Toyotaro zrobił naprawdę mu dobrze. Czad! Wielki czad wyłania się ze słupa pomarańczowej energii i teraz pokażę wam grafikę, którą pokazałem ostatnio, bo tak jak się możecie domyślić, to jest ostatni rozdział, ostatni panel w tym rozdziale. Ostatnio w spoilerach dość dogłębnie przedstawiłem wam moje przewidywania odnośnie tego, jak długo ta saga jeszcze będzie trwała i jakie wydarzenia będą kończyć poszczególne rozdziały. I tutaj wam pokażę grafikę, którą przygotowałem. Jak widzicie, pierwszy, w zasadzie pierwszy, 91 rozdział opowiadał o początku filmu. I on opowiadał o wydarzeniach od trzeciej minuty filmu do 20 minuty filmu. Czemu nie od zerowej? Bo pamiętacie, że film tak naprawdę się rozpoczął od tej sekwencji 2D. Te timestampy na dole, te jakby sygnatury czasowe, to jest czas trwania filmu. Film tak naprawdę zakończył się w godzinie 34 minutach, bo później były napisy i jeszcze półtorej minuty sceny dodatkowej. Ale to, co jest tutaj ważne, to to, że pierwszy rozdział opowiedział do 20 minuty, początek filmu, później kolejny rozdział opowiedział do 40 minuty, czyli walka Gammy i Piccolo plus infiltracja Armii Czerwonej Wstęgi, ale w tym odstępie czasowym od 30 do 40 minuty była jeszcze planeta Beerusa, która w 92 rozdziale została pominięta, ale została uwzględniona w 93 rozdziale, który jeszcze doszedł do 40 mniej więcej 8 minuty. Tam widzieliśmy właśnie scenę na planecie Beerusa plus życzenie Piccolo. Ostatnio kolejne 10 minut filmu od 48 do 58 zakończyliśmy ten rozdział Ultimate Gohanem. I jak możecie zauważyć, ten 95 rozdział, gdzie jest zaznaczone, że tu jesteśmy, opowiedział o tylko 4 minutach filmu mniej więcej. Od momentu transformacji Gohana w Ultimate do transformacji Orange Piccolo minęły 4 minuty filmu, więc dość mało. Ale biorąc pod uwagę, że jakby nie ma co tutaj stawiać, że jeden rozdział opowiedział o 20, drugi o 20, to każdy będzie o 20, bo taka była moja predykcja, myliłem się, myślałem, że zamkniemy się w 5 rozdziałach, skoro 100 minut filmu, każdy po 20 minut, proste. Tempo filmu się różni w różnych momentach, więc trudno zakładać, że w każdym rozdziale będzie taka sama ilość wydarzeń, jeśli chodzi o te sygnatury czasowe, prawda? Jak to wyglądało w wersji animowanej. Ale myślę, że kolejnym dużym wydarzeniem jest aktywacja Cella, Maxa, więc 96 rozdział prawdopodobnie zakończy się Aktywacją Cella Maxa. Po Orange Piccolo to było tylko 6 minut później, ale tam dość się dużo wydarzyło, bo Gammy 2 jakby przejrzały na oczy, przyleciała właśnie ekipa, Bulma i tak dalej, Goten, Trunks, więc wydaje mi się, że tam będzie sporo dialogów i to może faktycznie się skończyć po tych 6 minutach. Później poświęcenie Gammy 2, wydaje mi się, że to jest 97 rozdział i zakończenie właśnie tym aktem heroizmu Gammy 2. No i później wydaje mi się, że 98 rozdział zakończy się w momencie transformacji Gohana w Beast, bo Dragon Ball Super lubi robić tak, że w mandze oczywiście, że rozdział kończy się albo nową transformacją, albo nowym przeciwnikiem. Tak to było ostatnio w sadze Granoli praktycznie często, więc myślę, że to mogłoby tak wyglądać. No i 99 rozdział będzie opowiadał praktycznie o walce Beasta, wszystkim, co się działo później, czyli eksplozja Cella Maxa, przeprosiny, Hedo i tak dalej, plus jeszcze pewnie doda tę scenę po napisach, czyli zwycięstwo Vegety w walce z Goku. I dlaczego uważam, że to może się sprawdzić? Bo 100. rozdział jubileuszowy mógłby rozpocząć nową sagę, która być może ze względu na to, że tyle miesięcy potrzebują, żeby ją napisać, no bo nie sądzę, żeby Toyotaro i Toriyama teraz się zajmowali pisaniem tego, jak ulepszą sagę Super Hero, bo to praktycznie jest to samo. Więc saga Granoli, która zakończyła się w sierpniu, zeszłym sierpniu, mamy lipiec, <laughs> rok temu, praktycznie dała im multum czasu, żeby doszlifować kolejną sagę naprawdę, naprawdę dobrze. Wiem, że jeszcze były 3 rozdziały prequelowe, ale nie oszukujmy się, to raczej nie zajęło dużo czasu, jeśli chodzi o pisanie fabuły. Więc 100. rozdział, rozpoczęcie nowej, jebitnej sagi, być może trochę życzeniowe myślenie, ale jak myślicie, czy to się w ogóle ma szansę spełnić? Także to by wyglądało, że jeszcze 4 rozdziały, nie licząc dzisiejszego, tej sagi, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że wchodzimy w dość ciekawy moment filmu i tej sagi, no to wydaje mi się, że każdy z nas by chciał zobaczyć chociaż w jednym rozdziale Beasta, prawda? Teraz będziemy oglądać Orange Piccolo, który tutaj pojawił się po raz pierwszy w mandze i wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Także tyle ode mnie, napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie. Przypominam, że jutro streama nie ma. Stream czy pojawi się w 20, nie wiem, 4, 5, 6, 4, 5, 6, coś takiego, ale na pewno będziecie informowani. A żeby niczego nie przegapić, zostawcie suba, powoli zbliżamy się do 40 tysięcy. Ostatnio mówię to często, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Tyle ode mnie, widzimy się niebawem, trzymajcie się, na razie, cześć. Wszystko to bez wody, bez ani jednego łyka wody, kurwa, docencie to. <laughs> Dziana.